Na tej lekcji wyjaśnię Ci, jak przebiegają reakcje tlenków metali z kwasami. Pokażę Ci także, jak zapisywać takie reakcje chemiczne. Zapraszam. Tę lekcję również zaczniemy od doświadczenia. Mam tu dwie próbówki, w obu znajduje się kwas chlorowodorowy. Do pierwszej dodano niewielką ilość tlenku magnezu, a do drugiej również niewielką ilość tlenku miedzi dwa. Obie próbówki ogrzano. Co zaobserwowano? W pierwszej probówce otrzymaliśmy bezbarwny roztwór, a w drugiej roztwór o barwie niebieskiej. Wniosek z tego taki, że w obu probówkach zaszła reakcja chemiczna. W pierwszej tlenek magnezu wszedł w reakcję z kwasem chlorowodorowym, a produktami tej reakcji są chlorek magnezu i woda. W drugiej probówce tlenek miedzi dwa wszedł w reakcję z kwasem chlorowodorowym. Otrzymaliśmy chlorek miedzi dwa i wodę. Oto ogólny przebieg reakcji tlenku metalu z kwasem. Tlenek metalu, będący tlenkiem zasadowym, reaguje z kwasem, a produktami reakcji są sól i woda. Jest to jeden ze sposobów otrzymywania soli. Czym są tlenki zasadowe? Otóż są to tlenki metali, które w reakcji z kwasami tworzą sole. Do tej grupy należą tlenki metali pierwszej i drugiej grupy układu okresowego z wyłączeniem tlenku berylu. Ponadto do tlenków zasadowych zaliczamy przykładowo tlenek manganu, tlenek niklu trzy czy tlenek srebra jeden. Większość tlenków zasadowych ma zdolność do reagowania z wodą i w ten sposób tworzą się zasady. Ciekawostka! Tlenek ołowiu dwa ma żółtą barwę, w związku z czym dawniej był stosowany jako pigment do farb. Problem w tym, że z czasem tlenek ołowiu dwa wchodził w reakcję z siarkowodorem, który w niewielkich ilościach występuje w powietrzu i w ten sposób tworzył się siarczek ołowiu dwa, który to jest solą o barwie czarnej. Z tego powodu wiele starych obrazów ma czarne zabarwienie. Dopiero renowacja może przywrócić im dawny wygląd. Obecnie tlenek ołowiu dwa już nie jest stosowany w malarstwie ze względu na jego właściwości toksyczne. Zapamiętaj najważniejsze. Tlenek zasadowy to tlenek metalu, który reaguje z kwasem, tworząc sól. Większość tlenków zasadowych reaguje z wodą, tworząc zasady.